No, dzień dobry moi mili. W końcu jakieś podsumowanko wam zrobię. Jak widzicie, oprócz seplosika, który tutaj no, od początku mojej przygody z magazynem energii i panem Sofarem jest, no to jest. No ale postanowiłem jeszcze pokombinować. Został tutaj dołożony taki JK BMS, który też się również ładnie z Sofarkiem, drodzy, komunikuje. A stało się to dlatego, że growacik dużo lepiej pracuje, jeśli jest skomunikowany z baterią. No i wymyśliłem sobie, żeby obydwa urządzenia miały jednak jakiś tam kontakt z baterią, żeby rzeczywiście wiedziały, co się dzieje. No to je sobie tak skomunikowałem, bo to są dwa różne protokoły, więc nie szedłem już w Seplosa, tylko chciałem coś tam wymyśleć, pomodyfikować, tutaj troszkę pozmieniać, zrobić mały remoncik. Jak widzicie, tak przyszło mi do głowy takie różne sobie <laughs> gadżety dołożyć, wyświetlacze i tak dalej. Mam tam jakiś podgląd bezpośredni, oczywiście to wszystko po Bluetoothie widzę każdą celkę i tak dalej. Niemniej, drodzy, JK BMS, ten właśnie tak zwany do komunikacji z falownikami, bardzo dobrze sobie radę daje, też na przykład z Sofarem i z wieloma innymi. <clears throat> Dodatkowe, drodzy, modyfikacje wszędzie tutaj są wstawione bezpieczniki. Bezpieczniki to podstawa. Żeby oddzielić, u mnie są takie raz, dwa, trzy sekcje, prawda? Jedna, druga, trzecia. One są tu odseparowane. Drodzy, tego nie widzicie. Tu są wyprowadzone busbary. Tu również są bezpieczniki, które leci. Jeden bezpiecznik leci w stronę oczywiście sofarka, a drugi w stronę growacika. Dodatkowo, żeby to jeszcze móc sobie tu rozłączać, to są tutaj takie wyłączniki. Ja już pokazywałem. One służą również do baterii 150 amperowe. Tu będzie jeszcze zabezpieczenie MCCB, którego nie wstawiłem, bo po prostu nie miałem czasu, żeby odciąć wszystko, całość i tak dalej. Nastał tu w końcu taki porządek i ład. Wpadłem na pomysł, żeby sobie dorobić takie ściągane busbary. Nie będę tego odpinał, drodzy, bo to się naciska, ciągnie się w dół, prawda? I można rozpiąć, tutaj ściągnąć bez rozkręcania, kręcenia i tak dalej. Tutaj wszędzie zostało poprawione, ładnie widzicie, poopisywane.
Co tutaj się dzieje, co do czego jest zasilane, na co jest przełączane. No oczywiście wrócił ten nieszczęsny, drodzy, APZ. Tylko dlatego, że on naprawdę fajnie przełącza w razie braku zasilania. Oczywiście dodatkowo moje śmieszne kamerki, które mi tam podglądają bieżącą produkcję, nadprodukcję. Tutaj jest to samo. Widzimy, co się dzieje z grzaniem wody w tym momencie, jakie jest napięcie na stringach, jakie jest ładowanie baterii, orientacyjne, pojemność w tej chwili, ale pamiętajcie, to jest orientacyjne, bo to tak tutaj jest na czuja ustawiane. Solar Bościk ładnie został w końcu tutaj umocowany. On tu ma właśnie takie zapętlenie pewne, jakieś kabeleczki dodatkowo wychodzą, bo to jest właśnie do tego mierniczka, nie? To można bezpośrednio wypiąć. Tutaj jest kabelek z tego mierniczka i po prostu w taki sposób podłączyć. No ale wtedy nie mam podglądu, a tak to mam ile już wyprodukował. To jest liczba z półrocznej produkcji. Roczna produkcja to jest prawie no, 800, 900, prawie 1 gigawat, prawie. Także patrzcie, jaka oszczędność, jeśli chodzi o grzanie wody. <clears throat> Troszkę zmodyfikowałem tutaj, drodzy, growacika, bo growacik no grzeje się. Jakby dobrze posłuchać, to tutaj te wentylatorki chodzą. O, tutaj jeszcze jest taka modyfikacja, taka gąbeczka jest. Ona jest, drodzy, ta gąbeczka. O, widzicie? Nie chcę, żeby mi się coś odkleiło. Tu są takie magnesiki, patrzcie. Można kupić magnesik z tym i przylepić i ten kurz tak nie jest wtedy zaciągany. Fajny patent. Potem sobie można delikatnie z tymi magnesikami to odczepić. A to przy okazji dobrze przylega i wyczyścić sobie. Nie ciągnie tyle kurzu do środka. Growatt się fajnie sprawuje. 5 kW. Zasila mieszkanie. Drodzy, zasila mieszkanie pod spodem. Tu jak widzicie, no w końcu troszkę porządku zrobiłem, tak? W końcu to nie wisi wszystko, bo to wszystko dosłownie mi wisiało. Te kable komunikacyjne jakoś spięte. No tu troszkę jest jeszcze artystyczny nieład, <laughs> drodzy, bo to tak jeszcze muszę jakoś zrobić tak fajnie, żeby sobie o ten datalogger wisiał tu. Tu mniej więcej, no nie zrobię z pewnymi wiązkami kabli nic więcej. No to tak sobie musi być. Tu jakiś taki mini UPS-ik, który podtrzymuje jakąś tu elektronikę pomiarową, PVM terminal i tak dalej, żebym wiedział, co się dzieje. Doszedł Raspberry Pi z Solar Assistantem, on bardzo fajnie pomaga sterować growatem, pokazuje bardzo fajnie, co się dzieje na live'ie z BMS-em Seplosa i tak dalej. No ale <clears throat> drodzy, oprócz tego, że tu się zrobił ład i porządek i dodam, że no bardzo pomaga. On teraz się zajmuje, ten growatt właśnie zajmuje się tylko i wyłącznie ładowaniem baterii.
I ona jest sobie tutaj ładowana, drodzy. Sofarek po prostu symbolicznie coś tam niby ładuje, a właściwie to nie ładuje, ale całą produkcję oddaję sobie <clears throat> do sieci tam, <clears throat> przepraszam Was, gdzie mi najbardziej zależy. I o to mi chodziło, bo ze statystyk, no nie mam dzisiaj tablecika MPV terminala, wynika, że jakieś pół gigawata w ciągu sezonu no było zużywane na ładowanie baterii, a ja wolałbym to wepchnąć do sieci i odebrać ze względu na co, drodzy? Ze względu na pompę ciepła. A teraz jest to rozwiązane tak, że właśnie pompa ciepła może być zasilana poprzez growata, czyli jak jest jakaś produkcja, tutaj mamy w skrzyneczce, to po prostu sobie to wszystko przejdzie tędy, cyk, do growata i wróci, i tutaj mam zasilanie do pompy ciepła i tu mam też ten tak nieszczęsny przełącznik. O, patrzcie, nie? Ja sobie mogę wtedy cyk na dół na growat, jedyneczka, i to idzie przez growata i jak jeszcze jesienią to na takim pajączku testowałem, no to drodzy, 7 kW dziennie mieć minus przy słonecznej pogodzie, a nie mieć, a jeszcze przy drożejących cenach energii, no to jest naprawdę no, spora oszczędność. Wtedy na dobę nie mam już zużycia 14 kW przy takim no, nie za zimnym dniu, bo pamiętajmy o tym, że to jest mowa, jeżeli temperatura jest tam do 5 stopni, to ta pompa 14-20 kW sobie zabierze na dobę, w zależności od tego, jaką temperaturę tam w mieszkaniu chcemy mieć. Więc to wspomaga i przez to sobie chodzi po prostu moja pompa ciepła. Czasami pozwalam zużyć baterii, tam do północy <laughs> sobie leci jeszcze na baterii, potem jest doładowana. Ale wiadomo, czym później, czym bliżej zimy, drodzy, to, no, to tego już nie będzie. Albo inaczej, to nie będzie tak różowo. I tyle. Ale ja obiecałem, bo tam były posty pod ostatnim filmikiem, co w trawie piszczy z tym tak zwanym APZ-em. Czyli tym bardzo fajnym przełącznikiem, o którym wspominał kolega Marko. I sam przełącznik sam w sobie robi swoją robotę, bo to naprawdę jest bardzo fajny przełącznik. Robi to bardzo szybko. Mieszkanie się nie orientuje nawet, że coś zostało przełączone na inne źródło zasilania. Robi to bezprzerwowo. Ale ja zauważyłem pewien mankament. On tu od strony styków naprawdę fajnie jest zbudowany, tak solidnie. Ja go trochę tutaj tak, drodzy, o. Tak solidnie w środku jest zbudowany. Także tutaj on, jeżeli chodzi o obciążalność, to nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. To działa na zasadzie takiej. Czy ja to tutaj teraz będę mógł przełączyć? Czy wywaliłem to?
Tak, drodzy, bo tu, o, te styki, o, teraz wam pokażę. To są takie właśnie, dwie cewki są. I te cewki właśnie, będąc pod napięciem, wyzwalają i przełączają w ułamku sekundy nam te styki. Ale drodzy, zdarzyło już mi się przy pierwszym, że coś się nie tak zaczęło z tym robić i to się zaczęło zachowywać jak elektromagnes i po prostu było w sekundę trrr, takie, ja tego nie pokażę, bo to ciężko chodzi na sprężynie, że te styki wręcz zaczęły, i to jest bardzo niebezpieczne, bo to może nam zewrzeć stronę tą loadową, stroną, którą mamy na zasilanie awaryjne i może to no, troszkę napsuć. W moim przypadku, jak ja mówiłem, to już mój jest, no to jest trzeci, to jest drugi. Ja myślałem, że ja kiedyś to zepsułem, po prostu testując tu pewne rzeczy na takim chińskim falowniku z możliwością oddawania i ja przełączając właśnie wprawiałem czasami w taką sytuację, że on się zachowywał jak elektro taki magnes i te styki tam sobie coś zawsze mi nakombinowały i to się w końcu tam gdzieś mi tak samo podobnie jak to o wyjarało, ta płytka sterująca. A działa to tak, drodzy, że do tej płytki, żeby to podłączyć, to tu na górze, nie chce mi się rozkręcać tej rozdzielnicy, bo to tam fajnie jest pokazane. Ale wiecie co, ja zrobię pauzę i poszukam tutaj tego kabelka i wytłumaczę, o co tutaj chodzi. I właśnie wytłumaczę, jak się zabezpieczyć przed ewentualnym tutaj zwarciem na cewce, która właśnie to cewka, nie sam przełącznik, ale cewka, kiedy ja zauważyłem, że ona tak jak jest po ponad roku obciążana, no chyba się gdzieś potrafi przepalić, to zresztą widać. I to ona nagle robi zwarcie i to tutaj spustoszenie robi, a przy okazji, no u mnie na szczęście zadziałały po prostu bezpieczniki do zasilania na load sofar i critical load, czyli wyjście tutaj dodatkowe, bo u mnie nie ma rozdzielonych tam obwodów, tylko po prostu sobie przeskoczy sobie urządzenie i tyle, i stąd ciągnie albo ciągnie po prostu normalnie, prawda? I taki jest finał. Tutaj jeszcze mam możliwość w ogóle przełączyć się na samego growata, przełączenie źródło jedno, źródło drugie, jeśli chodzi o ten przełącznik, ale to takie dodatkowe moje udogodnienie. I poczekajcie, ja zrobię pauzę i poszukam tego kabelka, o który chodzi i powiem, jak to zabezpieczyć i moim zdaniem to zwiększy bezpieczeństwo tego przełącznika, bo patrzcie, jakie to wypalone. Ja tutaj po prostu nagle zauważyłem tą szybkę taką osmoloną i się skapłem, że aha, no znowu się spalił. Słuchajcie, i Ja Wam powiem, co zrobić. Najlepiej jest wstawić na zasilanie tego tutaj bezpiecznik, taki najzwyklejszy szklany, rurkowy, kilkuamperowy, bo tu wiadomo, mamy tam na zasilanie 16 amper, czy niektórzy mają tam więcej. I żeby to wyzwolić, żeby nie doprowadzić do tego, że to zabezpieczenie będzie musiało zadziałać, albo te zwarcie na cewce zrobi jakieś większe spustoszenie, to po prostu przy tym nagle strzeli ten bezpiecznik szklany, no i tyle, i będzie to zabezpieczone. Poczekajcie, sięgnę po jeszcze jedną część z tego, to troszkę wytłumaczę, na czym to polega. Dobra, drodzy, wróciłem. Wiecie co, za chwilę <laughs> ludowo nie umiem znaleźć tego kabelka, ale pokażę Wam, rozkręciłem tam rozdzielnicę teraz w międzyczasie. Pokażę Wam po prostu, na czym polega to zabezpieczenie. Ja mam nadzieję, że to w przyszłości zadziała i pozwoli mi uniknąć tutaj jakichś szkód, bo sam przełącznik w sobie jest fajny, tylko no, boję się, że po następnym roku użytkowania będzie znowu to samo, no ale no ja taki jestem, lubię czasami poryzykować. No, mam nadzieję, że to wykonanie będzie dużo lepsze, bo to bardzo podobny przełącznik i na tej samej zasadzie działa. Ale drodzy, popatrzcie, o co tutaj chodzi. Żeby ja sobie tutaj przełączę z auto, muszę sobie tą moją kamerę, może poczekajcie. O, przesuniemy tą kamerkę do góry, nie będzie przeszkadzać. Przełączę sobie to zasilanie tutaj z auto na manual, żeby mi się tutaj nic nie przełączało. I drodzy, jak widzicie, zasilanie tej cewki jest wyprowadzone zawsze z tych styków roboczych. I ono sobie idzie, idzie i idzie tutaj. I ten przełącznik wie, co jest grane, bo on widzi na tych stykach, jak nagle znika napięcie, no to on się odpowiednio przełącza, prawda? Nie ma napięcia z sieci, przełącza się na te... No, nie umiem teraz tego włożyć. Przełącza się... Ach, tak to jest, jak się robi po omacku. Może kamerą sobie położę. O, udało się. Dobrze dopchnąć. Dobrze dopchnąć. No i tutaj Marko pokazywał, jaka jest zasada działania tego. W każdym razie, zobaczcie, ja tutaj, to jest troszkę ciemno, ja na przewodzie fazowym dołożyłem właśnie na oto takim ten bezpiecznik i mam nadzieję, że w razie, bo tutaj jest zasilanie tej cewki, no nie mniej, mniej więcej tej cewki i tutaj jest sygnalizacja, że ona jest zasilania. Można w ogóle wypiąć to i potraktować ten przełącznik jako typowo ręczny. Tak robi na przykład kolega Leszek z kanału Paragon. I on ma takie różne przełączniki, ale to on ich używa do serwisu, więc on tam nie chce, żeby to automatycznie działało i u niego po prostu te styki, o, słuchajcie, nie są zasilone wtedy. O, cyk. Jak to nie jest zasilone, to no pokażę Wam, bo się nic nie stanie. To ja wtedy sobie mogę przełączać ręcznie zasilanie. No, nic się w domu nie dzieje, prawda? No tu tylko nie widać, bo poszło inną stroną. Ja tylko po tym wiem, że zasilanie cały czas jest. Jeśli, drodzy, jest to w automacie, no to wtedy w automacie, jak braknie sieci miejskiej, no pokażę Wam, nie? To to jest tak, pojawia sieć z miasta się, on sobie włącza, nie? Więc no bardzo fajny przełącznik, ale to jest jego mankament. Poza tym nic mu nie mogę zarzucić. Także weźcie to pod uwagę, że takie rzeczy się mogą dziać. Warto się taką właśnie wiedzą dzielić, bo to są fajne urządzenia, czasami za śmieszne pieniądze. No nie uwierzycie mi, że no ja tego kupiłem za 5 dyszek chyba. No to szkoda mi było nie kupić przy cenach średnich około stówy, nie? Ale zabezpieczcie sobie może w taki sposób to, albo jeśli nie potrzebujecie automatu, to po prostu nie zasilajcie tych cewek, żeby nie doprowadzić do tego, że gdzieś tam po roku coś się tutaj wygrzeje, wysuszy i zrobi zwarcie, no i będzie tyle z tego. To tyle, jeśli chodzi o informacje związane właśnie z fajnym urządzeniem, lecz no moim zdaniem trochę za bardzo zawodnym APZ-em, czy jak zwał, tak zwał, czyli automatyczny przełącznik zasilania. To taka króciutka przebitka, drodzy. Ładnie sobie leci z dachu teraz 1400, 1500, czasami 2,5 bierze sobie na dole mieszkanie. Leci sobie pralka. <clears throat> Bateria w tej chwili przestała się na chwilę ładować. Grzałeczka sobie bierze prawie kilowat. Na dole 800 wacików ciągnie sobie z bateryjki to, co brakuje z dachu. Także duża oszczędność jest i podobnie będzie, drodzy, z pompą. Że nie będziemy jej często pozwalać w zimę ciągnąć z baterii, bo długo się to wszystko potem ładuje, ale odciążamy wtedy system, a pompa sobie pociąga tak, jak już się rozkręci 800 W, no to tak jak mówiłem, no to resztę mocy to co to jest? To nic takiego.
Także system naprawdę jest fajny, a tutaj mamy pełną moc oddawaną do sieci, ile tam potrzeba i nie ma z tym problemu. Chcę zobaczyć, jak to się rozkłada, drodzy, na poszczególne sekcje. No i tak naprawdę to <laughs> bierzemy po 5 amper z każdej sekcji. Tutaj pokazuję 4,3. Całościowo, wiadomo, pokaże nam sumę tutaj, bo ten BMS jakby odcina wszystko. Także no, czegoż chcieć więcej. Pudełeczko postawiłem, żeby mi się <clears throat> światło z okna w kamerze nie odbijało. Także nie no. Przy dzisiejszych cenach energii tak to można żyć.